Dzień dobry. Dzisiaj dla odmiany łowię na jeziorze Matygi. Już się rozstawiłem. Wybrałem jakieś tam miejsce. Łowię już od dobrych 5-10 minut, na razie nic się nie dzieje. Jedyne, co widziałem żywego, to zaskrońca. Nagrałem go akurat telefonem. Mam nadzieję, że będzie go widać i potem go po prostu zamieszczę do głównego filmu. A poza tym cisza, spokój, troszeczkę wiaterek przeszkadza. Łowię oczywiście batem. Zestaw podobny do tego z poprzedniego filmu, tylko trochę cięższy. Na 2 gramach jestem zbudowany. Słoneczko przypieka, 31 marca, chyba około 20 stopni, naprawdę, naprawdę ciepło. Zapraszam na film, mam nadzieję, że coś się uda złowić, a jak się nie uda, <laughs> to ten film najprawdopodobniej w ogóle nie powstanie. Taka bida mała. Pierwsza rybka w tym roku na jeziorze Matygi. Na razie dopisują tylko generalnie zaskrońce. Już drugiego tutaj widziałem, tego mam nadzieję, że udało mi się nagrać. Słońce jest, więc niewiele wiem, co nagrałem, ale mam nadzieję, że jest. Więc dzisiaj chociaż będzie film o zaskrońcach. Chyba dzisiaj się pobudziły. Jeszcze trochę drętwe, niezbyt szybkie. Dlatego na moje hałasy nie reagują jeszcze póki co. No i dwa nagrałem. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dwa nagrałem. Przyjeżdżam na to jezioro kilka razy w roku. Zawsze sobie obiecuję, że poświęcę mu troszeczkę więcej uwagi, poznam, rozgryzę, gdzie łowić, jak łowić. Ale brakuje mi cierpliwości. Zazwyczaj przyjeżdżam i nic mi nie... Łowię kilka małych płotek. 2 lata temu udało mi się złowić takiego karpia wielkości, ja wiem, taki wigilijny karp. Łowię tylko płotki. Wzdręgi jeszcze są. A no i oczywiście wszędobylskie sumiki karłowate. Na szczęście tutaj są przyzwoitej wielkości, więc tyle jest frajdy, ale dzisiaj nawet sumiki jeszcze się nie obudziły.
Plus jest taki, bardzo słoneczny dzień, około 20 stopni, że drobnica zaczyna wybijać pod powierzchnię. No i coś się w tej wodzie dzieje, coś chodzi. Poeksperymentuję troszeczkę z gruntem, teraz znów łowię na dnie i ta mikropłotka wzięła na samym dnie. Zobaczymy, co się jeszcze będzie działo. Mówię, jak nie film o rybach, to film o zaskrońcach będzie. Ale coś powstanie z tego krótkiego. Bardziej tak dla zwykłej ciekawości i podzielić się ze wszystkimi, którzy dzisiaj są w domu, że można korzystać z takiej pięknej, pięknej pogody. Nie udało mi się nagrać oczywiście wielkiego lądowania stada łabędzi, bo w tym czasie miałem zaczep i plątałem wędkę, więc nie miałem szansy, żeby chwycić kamerę. Piękny byłby widok, ale może coś się uda. O, właśnie gdzieś startują te łabędzie. Dobrze, nie startują. Są troszeczkę tam dalej, tam gdzie zaparkowałem. Potem może do nich podejdę już, jak się zwinę z ryb. Może zrobię chociaż kilka ujęć jakichś ptaków na dokładkę temu zaskrońcowi jednemu, co mi się udało go oczywiście nagrać. Gdy nagrywałem łabędzie, akurat robaczka mi coś wyssało kompletnie, <laughs> więc szansę na rybę straciłem, bo łabędzie nagrywałem. No zobaczymy, czy coś się jeszcze wydarzy. Na razie nic się nie dzieje. Normalnie było branie. Przed chwilą mi krasnopiórka spadła. Już na brzegu, ale wpadła do wody. Teraz znowu spławik się przytopił. Wymęczone, każde branie, każda ryba wymęczona po prostu.
No cóż, spakowałem się, jestem w samochodzie, jadę do domu. Nie był to najlepszy dzień, nie był to najlepszy wyjazd, pogoda świetna, fajne widoki, mimo że jeszcze tej zieleni nie ma, tak, bo dopiero 31 marca, ale już węże, znaczy zaskrońce pełzają, łabędzie też się dobrze mają, więc przynajmniej film o zwierzętach nagrałem, bo z rybami było kiepsko. Złowiłem tam jakieś drobiazgi. Nic wielkiego, nic ważnego. Porwałem zestaw na koniec, dlatego już nie nad wody, tylko z samochodu kończę. No co, życzę połamania kija wszystkim oglądającym. Mam nadzieję, że następnym razem pojadę już, nawet nie mam nadziei, na pewno pojadę już na swoje łowisko i może w końcu się pobawię rybkami, nie będę tak się musiał męczyć z byle płoteczką, z byle wzdręgą malutką, że tego nie widać. I zobaczymy. Jeszcze to przyjadę na Matygi, bo to jest naprawdę fajne, fajne jezioro. Tylko już późniejszą porą może będzie łatwiej. Być może po prostu woda jest jeszcze za zimna. Dopiero te pierwsze dni takie cieplejsze są. Zobaczymy. Na razie wybieram się do Markuszowa na wodę koła, do którego należę. No i tam powinno się dziać już zdecydowanie więcej, taką mam przynajmniej nadzieję. Dobrze, ale to już film. Jeżeli nie film, to moja wyprawa odbędzie się dopiero w kwietniu, bo do czwartego jest zakaz wędkowania. Ok, jeszcze raz pozdrawiam, połamania kija i do zobaczenia nad wodą.